Okej, to przeplata się nam motyw nootropów, przeplata się nam motyw programistów i wydaje mi się, że znaczy teraz mówiłeś, że ta świadomość się zwiększa, ale to nawet w naszej takiej biohackingowym środowisku pojawia się temat chronotypów i niektóre osoby mówią, że są sowami, niektóre, że nocnymi markami, nie, sowami, nocnymi markami to samo. Jak się nazywało, że ktoś jest poranny?
Może ranny ptaszek albo skowronek?
Ra- o, skowronek, to, to o to chyba mi chodziło. I wiadomo, to nie jest tak, że niektórzy powinni chodzić spać o czwartej, ale czy te chronotypy to jest dalej prawda? A jeżeli jest prawda, to jak dużą rolę odgrywa nasz własny rytm dobowy, który sobie ustalimy, a jak duży odgrywa genetyka i te chronotypy? Jak to wygląda?
No to super, super, że tak do tego podszedłeś, bo e, największym problemem chronotypów jest to, że często mylnie je interpretujemy i tak, wiesz, dopasowujemy do siebie. Wmawiamy sobie, że okej, że nasz przesunięty rytm dobowy, z naszej własnej winy oczywiście, jest dla nas właściwy. Nie? Siedzimy po nocach, e, spędzamy wieczorem czas przed ekranami, w sztucznym oświetleniu, wstajemy późno rano, a potem mówimy, że no to jest, to jest taka nasza natura, taka moja natura, że jestem tym, tym nocnym markiem. A powiem ci, że ja współpracuję z osobami, które od dwudziestu lat zasypiają po północy, budzą się przed południem i nie dają się przekonać, że są predysponowani do innego trybu działania. A w końcu, bo, bo, bo wiesz, w końcu połowę swojego dotychczasowego życia funkcjonują w taki sposób, a potem po kilku miesiącach współpracy, wdrażania protokołów regulujących zegar biologiczny i stosowaniu takiej celowanej suplementacji pod to, udaje mi się ich przywrócić rytm dobowy na, na naturalne tory i oni sobie, wiesz, nie wyobrażają siedzieć do późna, a rano wstają bez problemu z energią do działania na cały dzień. Mimo że, wiesz, do tej pory kładł się ktoś tam po północy, a, a wiesz, a teraz dzwoni do mnie podopieczny i mówi, że ty, Kamil, ja dwudziesta druga, ja już się kładę, wstaję tam piąta, piąta rano i mam taką moc, że wiesz, że, że nie wiem, nie wiem, nie wiem co robić, bo całą pracę robię, robię w pół, w pół czasu, który do tej pory robiłem, nie? A, a wiesz, a, a do tej pory gość przez dwadzieścia lat yy, siedział, siedział po nocach, nie? Bo jeszcze tam dokańczał jakieś rzeczy, więc to najważniejsze jest to, żeby, nie, żeby mylnie nie interpretować tego, że sami do siebie, sami doprowadziliśmy do czegoś, sami po prostu przez te nasze nocne przesiadywanie przed komputerem przesunęliśmy sobie zegar biologiczny i potem twierdzimy, że no taka natura, my tak mamy, nie? Więc to jest, to jest największa pułapka. Rzeczywiście, te, te teoria tych chronotypów istnieje w tym sensie, że bardzo mały odsetek ludzi, jest tam niewielki procent, który jest genetycznie, tak jak powiedziałeś, uwarunkowany do tego, ale szansa, że my rzeczywiście jesteśmy, jest tak minimalna, że tutaj nie ma co sobie wmawiać, tylko trzeba po prostu sprawdzić ten sen swój po, po, przesunąć i dopasować do siebie. Ja ten, ten mój research, moją pracę z podopiecznymi, moje własne doświadczenia opisałem w swoim e-booku o śnie, w którym zawarłem właśnie te wszystkie elementy, jak ten protokół przesuwać, co daje sen, jak właściwie spać, jak dbać o tą higienę, żeby ten nasz zegar biologiczny dopasować. No i mówię, no tyle tych informacji mi się przez, przez lata pracy zebrało, że ubrałem to, to w e-booka. Dlatego też zachęcam, jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem snu, na, na, na zerknięcie hackyourbrain kropka pl ukośnik sen. <laughs> Zapraszam. Co mogę powiedzieć w kwestii, w kwestii tych nawyków, to właśnie odwrotna korelacja, czyli dopasowanie efektów do przyczyny, to jest taka najczęstsza pułapka, z którą się spotykam w kwestii działania, no i snu i generalnie naszego organizmu, no bo zobacz, że my mylnie interpretujemy takie zależności, bazujemy sobie na tych naszych złych nawykach, a potem tłumaczymy, że no przecież od zawsze tak mamy, a wiesz, nasz organizm nie jest głupi, on się będzie chronił rękami, nogami przed, przed wszystkim, co my mu robimy. Jak my go tam naginamy, przesuwamy ten nasz sen, siedzimy do późna, wstajemy późno, no to co on ma biedny zrobić? Nie będzie, wiesz, yy, wyłączał tego układu nerwowego tej dwudziestej drugiej i kazał nam spać, skoro my sami nie chcemy tego robić, to on po prostu ten zegar biologiczny, ten rytm dobowy on tak przesunie, żeby chronić nas, chronić nas przed naszymi własnymi szkodliwymi działaniami, żeby nie powiedzieć czasem głupotą. I on zrobi to tak, żebyśmy po prostu, żeby te hormony były rzeczywiście wydzielane w tych późniejszych godzinach, żeby melatonina była późno wydzielana, żeby kortyzol był późno wydzielany, a potem wstajemy rano i wiesz, ktoś mówi ci, że a, on bez kawy nie wyobraża sobie poranka, on się nie może dobudzić, on chodzi jak zombie do południa, bo dopiero o południu ten kortyzol się wydziela. No to no o co to chodzi? No tak sobie sami ten rytm dobowy przesunęliśmy, więc to, co ja uważam, tak filozoficznie trochę, to czasem warto zrobić taki krok wstecz, zastanowić się, czy to, czy na przykład to nie słońce powinno sterować naszym rytmem biologicznym i czy taka poranna potrzeba kawy jest czymś naturalnym, a te spadki energii w ciągu dnia, czy one na pewno powinny się pojawiać? No i przede wszystkim, czy takie przesiadanie, przesiadywanie po nocach jest uwarunkowanie ewolucyjne, czy to jest, to jest tylko konsekwencja postępu technologicznego? No bo tak myśląc logicznie, nas tam nie było, ale tak, tak na logikę, nie? Czy ludzie ileś set lat temu przesiadywali po nocach, czy po prostu się kładli, jak już zmrok zapadał, ewentualnie siedzieli sobie przy tym ognisku jeszcze trochę, a wstawali rano razem ze słońcem, prawda? Tak było kiedyś, a to, że my ten mamy sztuczne oświetlenie od kilkudziesięciu lat, nie tak dawno, czy to jest coś, jak powinniśmy robić, nie? No, tak mówię, do przemyślenia dla każdego, zastanowienie się, jak rzeczywiście powinno być, a jak my to robimy.
Czyli chronotypy są mocno przereklamowane. Nawet jak patrzyłem na testy na chronotypy, no to one, tak jak <laughs> mówisz, to jest trochę jakby błędne koło, bo jeżeli ktoś tam, tam są pytania, kiedy masz energię, kiedy się czujesz senny, kiedy masz spadki energii, no to, to nie, nie musi być koniecznie twoja biologia, tylko sam się tak uwarunkowałeś do tego swoim dniem i później, aha, wyskoczyło mi, że jestem sową, no to jestem sową, no to trudno, no.
Mhm. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.